Cześć, siema, witam Was, tutaj Szalony Kuba Kolekcjoner. Dzisiaj wyślę przesyłkę do mojego kolegi. Dałem mu naklejki z Euro, Fabio Coentrao, Rożka, Czecha, Balotelliego, Ibrahimowicza, Snydera i Pirlo. Jeszcze mu damy karty z zeszłorocznego update. Czyli proszę, Mario Mandzukicia i tutaj ma odwróconego Davida Beckhama. I karty specjalne. Tutaj mamy mocno zapakowane. Zapakować. Zatem tutaj mamy limitka Lukasika, Samaraza, Foresta, Star Playera z zeszłorocznej edycji i Edwarda Wiśniakowskiego z tegorocznej edycji Ekstraklasy. No to żegnam.